Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix, no i witam w kolejnym odcineczku z farminga na moim kanale i w dzisiejszym odcinku jesteśmy na serii Elmcreek i dzisiejszym odcinkiem od razu mogę zapowiedzieć, że zaczynamy sobie maraton. Będzie to maraton pięciodniowy od dzisiaj 26 stycznia do 30 stycznia. Będzie to maraton, tak jak mówię, pięciodniowy i codziennie od dzisiaj będą się pojawiać odcinki z tej serii. Także już właśnie takie ogłoszenie na samym starcie i na dzisiejszy odcinek przygotowałem opryski soi, ponieważ poza odcinkiem zasiałem wszystkie swoje pola, ogólnie na polach, na jakich polach co zasiałem, może tak to powiem. Na tych moich trzech małych polach zasiałem sorgo, na tych wszystkich trzech polach, a na moich dwóch nowych polach zasiałem właśnie soję i tą soję dzisiaj będziemy sobie pryskać, ponieważ jest czerwiec, no to trzeba ją oczywiście opryskać, tylko że nie będziemy sobie pryskać, nie wiem, chwastów, tylko po prostu będziemy pryskać jako nawożąc. Jak się tutaj można przejść i zobaczyć, jak tutaj właśnie widać, jest soja, którą dzisiaj będziemy sobie pryskać i będzie to pryskanie na nawożenie, więc właśnie nie będę przedłużał, lecimy sobie do John Deere'a. Poza odcinkiem, tak jak mówię, zasiałem wszystkie pola, przewinąłem czas tutaj do czerwca, później jeszcze w dalszej części odcinka pod koniec pojedziemy sobie sprzedać miód, bo jak widać jest już cała paleta pełna, także dzisiaj będziemy mogli sobie pick-upkiem polecieć, ale najpierw lecimy sobie właśnie pryskać, także my sobie wsiadamy do John Deere'a. Ogólnie poza odcinkiem robiłem dużo misji, bo naprawdę to z tym pieniędzmi teraz krucho u mnie. Także jak widać, to już kupiłem właśnie przed odcinkiem paletę z opryskiem, przywiozłem ją i możemy sobie zasiadać tutaj do naszego John Deere'a i sobie wziąć to, naładować. Dobra, także sobie naładujemy tutaj ten oprysk i będziemy mogli sobie lecieć. Ogólnie nie wiem, czy opryskam dwa pola, bo ogólnie muszę dwa ponawozić, tak jakby. Bo jeszcze takiego nawożenia nie robiłem, bo robiłem opryski chwastów po prostu. A jeszcze takiego nawożenia, pryskania takiego jeszcze tego typu nie robiłem, więc postanowiłem dzisiaj coś takiego po prostu zrobić. I prawdopodobnie w następnym odcinku będziemy sobie sprzedawać kamienie. Może nie sprzedawać, w sumie źle to powiedziałem, bo nie będziemy ich sprzedawać, tylko będziemy je przerabiać na... Będziemy przerabiać oczywiście na wapno, ponieważ jak tutaj już wam chcę pokazać, jak widać ta kubka z kamieniami naprawdę już mega spora. Jest tych kamieni, jak widać tutaj, no naprawdę tych ton kilkanaście i to właśnie będziemy w następnym odcinku wywozić do kruszarki, gdzie nam to przerobią na wapno. Także już wiecie, co w następnym odcinku będziemy robić, także my lecimy sobie pryskać właśnie tą soję. Nic dzisiaj takiego nie przygotowałem większego.
Tylko te opryski przygotowałem. Właśnie. Chciałem sobie takie opryski zrobić, bo czemu by nie. Pola z sorgiem ponawoziłem już na 100%, także gitara się ma. Ogólnie na żadnym polu nie wyrosły chwasty, bo wszystkie pola były po prostu zorane. A właśnie, jeszcze zanim wjedziemy w soję, bo jak widać już nam się wygniata, to zadecydowaliśmy, bo było dużo komentarzy i tak dalej, że wyłączamy chwasty, ponieważ jak wiecie, na od zera zadecydowaliście, że chwasty wyłączamy i tutaj na tej serii również te chwasty po prostu, znaczy nie chwasty, nie wiem czemu ja to cały czas mówię chwasty. Chodzi mi oczywiście o niszczenie plonów, o tą opcję, że po prostu nie będą się robić ścieżki. Dobra, nie wiem czemu ja mówiłem chwasty, ale ogólnie chodziło mi właśnie o te ścieżki. Także teraz tak, musimy sobie rozłożyć łopryskiwacz, właśnie. Także nam się tu pięknie rozkładko, czekajcie, żeby tu i no zaraz o coś nie zahaczyło. Widzę, że muszę troszeczkę wjechać bardziej. O, tak o. Okej. Jeszcze sobie ustawimy, myślę, GPS-a, bo widzę, że mi się niezbyt chce działać, także ten opryskiwacz ogólnie ma metrów, tylko sobie na szybkości zobaczę, ile ten opryskiwacz ma metrów. Ten opryskiwacz metrów ma 24, dobra, 24 metry ma ten opryskiwacz, także dobra. Tylko czemu mi tak skręca głupio, to ja nie wiem. Nie wiem, dobra, walić tego GPS-a. Pryskamy tak. Dobra. No i okej, no i pryskamy sobie soję. Ogólnie tekstura soi mega fajnie wygląda, także naprawdę muszę przyznać, że tutaj się postarali z tą teksturą soi właśnie. Także my sobie tutaj pryskamy. Jeszcze mogę sobie wejść na mapę i zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. Tylko jeszcze sobie, żeby tu nie wjechać w coś. Ogólnie tak, w jaki sposób by to opryskać, bo tutaj jest te pole, tak wiecie. To w sumie, czekajcie, bo ja zobaczę sobie na mapie, tylko na prędkości, wyłączę tylko te wszystkie opcje se. Aha, czyli w taki sposób mi to wygląda. Dobra, to wiecie co, najpierw opryskamy może sobie tutaj ten tak jakby cypelek i później będziemy sobie pryskać dalsze tam tak jakby te pole. Dobra, także opryskamy sobie tutaj, w sumie mógłbym to trochę podnieść. O, może tak o bardziej. Elegancko. Dobra. Także pryskamy sobie tą soję. Okej, to o coś nie zahaczyć zaraz, okej. Dobra.
Tak, to wezmę później jeszcze na tamto pojadę. Czy będę jechał na drugie pole dzisiaj? Myślę, że jeszcze tak, bo te opryski z tego co widzę mega szybko mi pójdą, także jeszcze pojedziemy dzisiaj prawdopodobnie na te drugie pole. Właśnie. Dobra, czekajcie jeszcze, a dobra. Także opryskałem, więc teraz możemy sobie cisnąć tam. No wiecie, no teraz jak wyłączyłem też tak jakby ścieżki, to też będę mniej realnie chyba jeździć pewnie, bo będę się kurde po tym tak jeździć polu, a jak były te ścieżki, to tak wiecie, bardziej uważałem. Z tego co widzę tutaj już jest, aha, bo to dlatego bo tak to wygląda, bo to było powiększone, dobra. To muszę tak bardziej o tutaj o wjechać. Czekajcie, jeszcze bardziej w tą stronę. Bez GPS-a to jak widać strasznie się gubię. O, no i jeszcze mi się GPS zbugował i nie mogę go używać jakoś zbytnio. Dobra, ale chyba będzie git teraz. Dobrze będę jechał? Dobrze, dobra. Także możemy sobie pryskać ogólnie z tego... A, i zapomniałem, bo jeszcze miałem podjechać. Dobra, to jeszcze podjedziemy dzisiaj, zatankować sobie John Deere'a, bo jak widać paliwa w nim naprawdę nie za dużo. Okej, mijaka nie robię, także bardzo dobrze. Jak widać paliwa nie za dużo, więc będę musiał sobie dzisiaj go jeszcze podtankować, tego John Deere'a. Dobra, możemy sobie tu podjechać. Okej. Ogólnie pryskanie takie na nawożenie to bardzo rzadko robię, bo zazwyczaj pryskanie to robię po prostu na chwasty, a na takie nawożenie to robię bardzo rzadko, także fajnie, że dzisiaj... O Boże, zahaczyłem. Fajnie, że dzisiaj coś takiego mogłem sobie zrobić. Właśnie. Bo wiecie, no soję też pierwszy raz tutaj hodujemy i w ogóle, więc postanowiłem sobie właśnie tutaj coś porobić z tą soją. Oczywiście żniwa będą tak jakby nagrywane z tej soi. Ze sorga to jeszcze nie wiem, ale ze soi na pewno będę nagrywał żniwa. I to właśnie już niedługo. Już za dwa odcinki prawdopodobnie, coś takiego, nie wiem. Aha, bo tu też mogę zmienić sobie tą szerokość, ale nie no, szerokość niech mi tak pryska jak spryska. Jest git. Z tego co widzę mam już 7 minut odcinka, także nie wiem czy jeszcze jechać na te drugie pole, bo jeszcze mam wywieźć ten miód, ale w sumie wywiezienie miodu to mi długo nie zajmie. Także wiecie. Dobra, teraz tak, może pociśnę sobie tutaj tak. Już nie będę patrzył, czy tutaj jest ponawożone na 100%, czy nie, aby już tutaj też se opryskać, bo ja to nawoziłem nawozem, ja teraz to pryskam, więc wiecie. Ale farming tutaj to przyjmuje jako to samo, więc dlatego to tak po prostu wygląda. Dobra. Okej. I teraz musimy sobie jeszcze nakręcić. Okej. Wezmę tu na raz? Nie, nie wezmę. Tu jeszcze widzę dużo jest. Okej. Włączamy. I możemy sobie dalej pryskać. Okej, tu trochę drzew jest, to tak. Okej.
I o czym chcę dzisiaj pogadać, bo ogólnie jeżeli chodzi na przykład o od zera, chciałem właśnie powiedzieć jeden taki temat, że jeżeli chodzi o od zera, to teraz prawdopodobnie, nie wiem jak to dokładnie będzie, znaczy może tak to powiem, jak wiecie, Kamilos wyjechał i go po prostu nie ma, więc najbliższe myślę z dwa albo nawet i trzy odcinki będzie bez niego po prostu, niestety, to chciałem ogłosić, właśnie. Dobra, teraz tak, musimy sobie o tak podjechać, ok. Jeszcze tam mi został taki ten, to już to będziemy musieli się cofnąć. O. Więc najbliższe, tak jak mówię, odcinki będą tak z dwa, raczej trzy nie, tak dwa odcinki teraz będą bez Kamilosa, to chciałem właśnie powiedzieć. Bo niestety wziął i no wyjechał nam, a nie chcemy robić jakiejś przerwy z Dawidem też od tego od zera, więc możliwe, że po prostu też weźmiemy kogoś innego do pomocy, którzy by się pojawiali u mnie, ale się nie pojawiają na od zera po prostu i takie osoby zastępcze po prostu będą, więc mówię o tym, żebyście się jakoś nie zdziwili. Dobra, pole mamy te spryskane, także bardzo fajnie, my możemy sobie to złożyć i cisnąć sobie na, myślę, drugie pole. Tak, bo mamy dopiero 10 minut, no to ciśniemy jeszcze na to drugie pole. Tam będzie na pewno o wiele łatwiej i szybciej spryskać, bo właśnie tamte pole jest proste i w ogóle. Dobra. I właśnie mówię, bez tych ścieżek teraz tak będę jeździł trochę nierealnie, ale już dobra. Bo już sobie tak zadecydowaliśmy na od zera, że wyłączamy i tutaj już też właśnie pisaliście, żeby wyłączyć i tak dalej, więc już to wyłączyłem. Ogólnie jeszcze sobie podjedziemy i tak jak mówiłem, zatankujemy sobie John Deere'ka, bo jeszcze nie robiłem tankowania na tej serii, to pierwsze tankowanie chyba. Także możemy sobie tu podjechać, dobra. Okej, chyba tutaj można, okej. Jest, tankuję. Zobaczymy ogólnie, ile pieniędzy to będzie kosztować. O mój Jezu, to będzie, widzę, trochę kosztować. Teraz zobaczymy ile. O, trochę się wykosztuje. Okej, ile? 361 dolarów. No spodziewałem się troszeczkę mniej, że zapłacę, ale jednak nie było aż tak mega drogo, jak się spodziewałem. Ale wiadomo, no teraz wszystkie te ceny paliwa i wszystko drogie, to nie ma się co dziwić. Dobra. My sobie tutaj skręcamy. I co? Jeszcze sobie myślę, od razu natankujemy, że tak powiem, znaczy napełnimy może, tak to powiem, ten opryskiwacz, o, do pełna, żebyśmy go po prostu mieli i myślę, że możemy sobie, tak jak mówię, cisnąć teraz na nasze drugie pole. Ogólnie trochę mnie coś widzę, gardło boli, więc teraz tak będę musiał trochę z tym gardłem, <laughs> że tak powiem, drapać. Znaczy po prostu o to mi chodzi, że nie boli gardło, tylko mnie to tak drapie strasznie. I muszę po prostu Robić takie, nie wiem, 2-sekundowe przerwy od mówienia. Co chwilę, ale dobra już. Nic nie poradzę. Dobra, mamy jak widać tutaj właśnie obsiane nasze pole również soją. Także musimy sobie tutaj wjechać i to opryskać też. Teraz tak. Dobra, to sobie to rozkładamy. O Boże, ale żebym laga dostał w ogóle, kurde. Okej. Rozkładamy. Sobie, okej. Ale opryskiwacz ogólnie też mi się mega ten podoba, więc fajnie. Okej, dobra. I możemy sobie pryskać. Czy mi tutaj GPS będzie działać? Dobra, tutaj już mi działa. Także na spokojnie, w sumie możemy trochę skręcić, ale nie, GPS mi tak prowadzi. No dobra. Tylko żebym nie zahaczył o coś zaraz, bo będzie niedobrze. <clears throat> Może nie zahaczę o te drzewa, co? Mam taką nadzieję przynajmniej. Także robimy oprysk. W sumie to bym mógł tak bardziej do góry to dać w sumie, ale dobra. O Boże! Urwało lancę prawie. <laughs> Jak to śmiesznie ten. Tak jak mówię, jak mówiłem, pod odcinkiem mega dużo misji robiłem, bo ogólnie te misje to są mega tutaj przydatne, bo już nie raz mnie wyciągnęły z biedy, że tak powiem. Właśnie. A do żniw no jeszcze troszeczkę, więc muszę tutaj jakoś skądś te pieniądze brać, nie? I ogólnie w najbliższym czasie też będę musiał w końcu ten kredyt spłacić, bo mamy te 120 tysięcy kredytu i by się przydało spłacić to. Nawet piszecie, kurde, czemu ja tego nie spłacam. Także to też będziemy musieli w najbliższym czasie zrobić, ale teraz, tak jak mówię, najbliższym zakupem to jest zakup nowej maszyny do zbierania kamieni za 52 tysiące właśnie. Czekajcie, jak mi ten GPS widzę po... Aha, dobra. Dobrze mnie prowadzi. Okej. Prowadzi mnie dobrze, także pryskamy sobie. Spryskamy, tak jak mówię, te pole. No to nawet udało mi się wszystkie pola spryskać. Uda mi się. Bo myślałem, że opryskam tylko jedno i... Ale widzę, że wszystkie zaopryskam, także spoko. Ogólnie opryski to akurat lubię robić w farmingu, także wiecie. Mega mi się to fajnie robi. Zobaczmy, aha, dobra. Ja tak co chwilę patrzę, czy ja to dobrze robię, bez mijaków. Ale na szczęście dobrze. Także w następnym odcinku wywóz tych kamieni. Na pewno. Ze sorga ogólnie dajcie znać, czy ze sorga chcecie żniwa. Odcinek po prostu ze żniw. Myślę sobie, że sorgo to sobie już poza odcinkiem skoszę, bo to kosiliśmy dosyć niedawno, a ze soi, znaczy ze soi to na pewno będę robił odcinek ze żniw. Ale właśnie dajcie znać, czy ze sorga też chcecie. Taki jeden odcinek ze żniw. Okej, tutaj widzę się nie wyrobię. Także muszę sobie cofnąć.
Także tak jak mówię, dajcie znać, jak będzie dużo właśnie komentarzy na, no to zrobię jeszcze odcinek ze właśnie żniw sorga, ale tak nie chcę też przyciągać to z tym wszystkim, wiecie. Bo na przykład no tutaj troszeczkę różni się ta seria na przykład od zera, bo jak mamy żniwa, no to zazwyczaj wszyscy robimy żniwa. Czy nie wszyscy, ale o to mi chodzi, że praktycznie cały czas całe żniwa nagrywamy, może tak to powiem. Albo większość, ale po prostu to ta seria na trzy kanały i tak dalej, więc wiecie, a tu sobie samemu gram. Więc jest tutaj troszeczkę inaczej. Widzę, że dostanie taki malutki paseczek, ale już dobra. Oczywiście też trzeba będzie go opryskać, bo jakby inaczej. Właśnie. I myślę, że tak, jeżeli dzisiejszy odcinek oczywiście wam się spodoba, no to zostawcie łapę w górę. I tak myślę, że na zachętę z 40 łapek możecie zostawić. To będę miał większą motywację. <laughs> Wiadomo, jak to wszystko działa. Właśnie. Okej, teraz tak. I wpadajcie sobie prawdopodobnie dzisiaj właśnie od zera jeszcze do, jeżeli się nie mylę, do Kamilosa. Tak, do Kamilosa? Tak, do Kamilosa chyba. Właśnie. Więc sobie wpadajcie. Czy on chyba to dzisiaj wrzuci, ale nawet już sam nie wiem. Czy on to będzie dzisiaj wrzucał, czy nie. Dobra, teraz tak, że tak nie wyjeżdżę za pole, żeby na sąsiada nie poleciało. Bo jak weźmie, złapie, kurde, sąsiada, czy tu widzę, sąsiad nie ma nic, chwasty ma. Ale z drugiej strony coś tam sąsiad ma, dobra. Tam to chyba ziemniaki są. Ogólnie. Więc no. No to na ziemniaki jakby tak poleciało w sumie. By było też niedobrze. Ale to tak jak mówię, to jest oprysk nie na chwasty czy coś, tylko to jest taki właśnie nawóz. Także to wiadomo, lepiej oczywiście. O wiele. Dobra, mamy już widzę 18 minut odcinka prawie, także już akurat sobie kończymy, więc właśnie wrócimy na gospę i jeszcze sobie wywieziemy ten miód. Zobaczymy, ile zarobimy właśnie za ten miodzik, bo tam jak widzieliście, no mam pełną paletę w końcu. Jeszcze nie miałem chyba pełnej palety w ogóle, także w końcu będziemy mieli. Dobra, także my sobie ciśniemy. Okej. Wy zabijecie mnie kurde w komentarzu za to, że tak po polach jeżdżę. Dziwnie. Ale ścieżek nie ma, to mogę sobie, że tak powiem tutaj. Nie ma ścieżek, to Nic mi to nie zrobi. Przecież wiadomo. Bo tak jak mówiłem, właśnie sorgo mam już ponawożone, także sorgo nie muszę nawozić. Także dobra, ja sobie tutaj odstawię tego John Deere'ka, myślę, że w tym miejscu. Dobra, puścimy sobie łopryskiwacz i teraz tak, lecimy sobie tutaj do pick-upa, bo pick-upem sobie to wywieziemy, tylko że odczepimy sobie przyczepę, bo przecież nie będziemy brali przyczepę na jednej palety. Także sobie musimy tutaj podjechać. Okej. Teraz sobie musimy wziąć to. Aha, tego nie podniosę, to muszę tutaj 300 chłopów wziąć, okej, tak zwane. Dobra. Ogólnie naszego tego zdania, co używamy wszyscy 300 chłopów, to cały czas piszecie, żebym tak, żebyśmy nie mówili, bo to cały czas mówi, bo to wymyśli Mafia Solec i tak dalej. Dlatego my tak myślimy, jak to zastąpić, czy może na 500 chłopów, czy 700 chłopów, <laughs> żeby to właśnie jakoś zastąpić, żebyście tak nie mówili. Dobra, bo niektóre osoby oczywiście mają pretensje, że kurde mówimy właśnie tak, dobra. I teraz tak, składamy, mamy załadowany miodzik, więc teraz możemy sobie go pojechać sprzedać. Także pytanie, gdzie jest on najdroższy, ten nasz miód. Miód, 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 tylko żebym ja go znalazł najpierw, ten miód. Miód, miód, miód. Czekajcie, gdzie ten miód jest? O, jest, dobra, jest miód. Najdroższy miodzik mamy tutaj, ok, i jest to miejsce, gdzie to jest. Uwaga, uwaga, jeszcze musimy sobie zobaczyć, w jakim miejscu to się znajduje ten skup. Czemu nie widzę skupu? Czy mi znowu to odznaczyło? Nie, no mam wszystko zaznaczone, to czemu? Aha, to jest chyba tu, ta, to jest tam, dobra. To lecimy. Lecimy sobie ten miodzik sprzedać. Teraz, Boże, ale teraz tym pick-upem będzie sobie szaleć. Dobra. Także lecimy. No to zarobimy za ten miodzik ile tam? 3000 niecałe za 1000 litrów. Mamy tutaj 400. No to zarobimy tam z 1300, coś takiego. Także zawsze tam jakieś pieniądze, a przy tych też pszczołach nic nie trzeba robić, także zawsze tam 1300 darmowe. Ja tam nie pogardzę ogólnie, także wiecie. Dobra, lecimy sobie 120 tym pick-upkiem. Żeby nie urwało osiek tylko. Nie mogę tak skręcać jakoś, zaraz. Dobra, ole. Ciśniem tym pick-upem. Dobra, tutaj oczywiście ten skręt, okej. Ale żebym ściął go. <laughs> Dobra, lecimy.
Tak zobaczymy właśnie. No z 1300, 1400 zarobię za ten miodzik, także spoko pieniądze. No chwilę muszę przyznać, że i tak musiałem długo czekać, aż ten miód mi tutaj te właśnie pszczoły zrobią, ale no ja tam mam ile? 4 ule chyba, czy 5? Tych najmniejszych, także wiecie. Właśnie, to bardzo wolno, nie ma się co dziwić. Dobra, sprzedajemy miodzik i mamy za to 1100 dolarów. No dobra, no 1100 nie pogardzę za tutaj miodzik, także bardzo fajnie. Więc co, jeszcze wrócimy sobie, myślę, na gospę i na gospę sobie zakończymy. Już nie będziemy kończyć tutaj, że lecimy sobie. Może na zakręcie tak pick-upem jeździć. Ja kiedyś będę miał taki wypadek tym pick-upem, że po prostu naprawdę się nie pozbieram. Albo jak komuś coś się stanie przez moją tutaj jazdę, to już w ogóle będzie niedobrze. <laughs> Właśnie. To oczywiście tutaj żarty żartami, nie? Wiadomo, w realu trzeba jeździć bezpiecznie, ale że to jest farming, to takim pick-upem raz do czasu można sobie pocisnąć, prawda? Mi się wydaje. Właśnie. Dobra, to my wracamy, tak jak mówię, na tą gospę. Już jesteśmy w sumie na gospie, także spoko. My sobie skręcamy. Odstawimy sobie tego pick-upa może tutaj, o, dla odmiany. Znaczy dla odmiany, to tego pick-upa tutaj zawsze stawiam. Stawiałem w sumie, bo ostatnio jak już kupiłem tamtą przyczepę, to już tak nie za bardzo. Także co, myślę, że... Boże, Strange Farmera mam. Ech. Chciałem kamerę sobie przesunąć. Dobra, nieważne. Tak jak mówię, na dzisiaj to było wszystko. Tym tutaj przypałem na samym końcu kończymy. Także jutro zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się i cześć!